Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty. <laughs> Tak sobie myślę, bo piszecie o tej wybiórczości pokarmowej i że dlaczego jest tak, że w wybiórczości dzieci jedzą tylko jogurty owocowe, niezdrowe, słodzone, z długą listą, parówy z długą listą składników, ciastka, czekoladki, kinderki, bułeczki, które już nie są tymi bułeczkami, które jedli nasi dziadkowie. Po co wy mi to dajecie, dziewczyny i chłopaki? Po co? Dlaczego <coughs> wasze dzieci znają w ogóle te smaki?
No bo zobaczcie, jeżeli, e, <clears throat> to już kiedyś o tym mówiliśmy, mamy takich znajomych, którzy e, ich autystyczny syn, kiedy widzi McDonalda, dostaje w kurwa, jeżeli się nie zatrzymają i on nie dostanie nuggetsów i frytek. No ale przecież kiedyś go tam zaprowadzili. To jest powtarzalny smak.
Co wy robicie waszym dzieciom?
Nie?
Pomyślcie sobie. Przecież to jest po prostu taki syf, to ma taki długi skład. My generalnie <coughs> powinniśmy jeść to, co ma najkrótszy na świecie skład, czyli to, co rosło w ziemi. Fakt, że może być to polewane czy posypywane nie wiem czym.
No to są te, te słynne teorie, że Roundupy, nie Roundupy, czyli to, co zabija.
A opowiedz o truskawkach.
Co?
O truskawkach.
O truskawkach?
No. Bo ja palę dowcipy, a on mówi je genialnie.
Przychodzi chłopcyk z,
W domu dla psychicznych.
z, z takiego zamkniętego ośrodka dla psychicznie chorych i podchodzi do płotu, a za płotem pan coś robi i tak coś posypuje czymś i jest, i posypuje czymś ziemię.
<laughs> No jest rolnik, tak?
Mówi, co pan robi? Co pan robi? Nawożę truskawki. Aha! I chłopczyk poszedł z powrotem do ośrodka. Ale wychodzi z powrotem na drugi dzień, mówi, co pan robi? On mówi, nawożę truskawki, dziecko. Aha! I wrócił do ośrodka. Po czym y, minął jeszcze jeden dzień i przychodzi chłopczyk i pyta pana, który posypuje czymś ziemię, takie roślinki, i mówi, a co pan robi? Ten już nie wytrzymał, mówi, kur... polewam truskawki gównem. O, to dziwne. My polew- posypujemy cukrem i polewamy śmietanką, ale to my jesteśmy popierdoleni.
Podłączyłam komputer.
No i posłuchajcie, po co wydajecie takie rzeczy dzieciom? Te z tymi długimi składnikami. Czy dzisiejsze mleko to trzy przecinek dwa to jest mleko? Nie, dla mnie to jest woda, biała woda, która powoduje po prostu rozpieprzenie tej flory bakteryjnej, tej jelitowej. Są biegunki, zatwardzenia, bóle brzucha, wzdęcia, pierdzenie, bekanie i takie rzeczy.
No chyba że ktoś tego nie ma, to, to, to ale to jest, dobra, to jest, to nie jest trucizna akurat, no.
To znaczy, że ja mojej Tosi powiedziałam kiedyś, bo miała jakiś tam wyprysk, nie? I mówię, ojej, co to jest? Ja mówię, ja podejrzewam, że to jest uczulenie na parówki. I parówki wyautowały z naszego domu parę lat temu i ona dzisiaj, jak widzi parówki, mimo że lubiła kiedyś, to mówi, nie, ja nie mogę, ja mam uczulenie. Tak samo ma uczulenie na salami, bo kiedyś lubiła. I dzisiaj w domu, kiedy już jakby posiadamy trochę większą wiedzę niż jak dzieci były małe, nie ma tak mocno przetworzonej żywności. Nie ma kolorowych jogurtów, serków, kaszków, tych wiecie, w pudełeczkach z długim, z długim, długaśnym terminem. Ja
Jak chcesz zrobić y, owocowy? Kup truskawki, y, umyj, potrój truskawki, ugnieć, dodaj jogurtu, bo jogurty są zdrowe, kefir sobie dodaj, maślankę i to,
pokrój truskawki, te fermentowane, mleczne, są, to jest zupełnie inna bajka niż to mleko, które my kupujemy i dajemy dzieciom z tymi płatkami. Poczytajcie skład płatków. My, ja od pół roku nie jem chleba, burczyki od, w ogóle pieczywa, burczyki od miesiąca i czujemy się dużo lepiej. Bo ta pszenica jest teraz tak przetworzona, poza tym te bułki są odpiekane, czyli one przyjeżdżają do sklepu zamrożone, nas ten zapach wabi. Jezu, jak ja czuję się po prostu rewelacyjnie bez pieczywa, bez paluszków, ciastków i tym podobnych. Oczywiście raz na jakiś czas są u nas w domu naleśniki.
no, albo makaron. Y, słuchajcie, <clears throat>
Raz na jakiś czas. Dlaczego wasze dzieci jedzą te lizaczki, cukiereczki, jogurciki z cukiereczkami? Dlaczego? A potem mają wybiórczość. Znamy takie dzieci, rodzice normalnie coś tam, normalnie coś tam jedzą, fast food jest coś, <laughs> tak? Albo jakiś bigos, albo flaki, albo coś na wynos, donos i tak dalej, ale coś tam jedzą. Jak te dzieci mają się nauczyć żywienia, odżywiania, jak one nie widziały prawdziwego brokuła, a są zapychane białą bułką, chrupkiem kukurydzianym, paluszkami, kolorowym jogurcikiem. How?
I często piszecie, a bo moje dziecko ma takie siakie zachowania, niedobory, to tamto, siamto. Przecież nasz mózg jest <clears throat> naszym jeli-, nasze jelita są naszym drugim mózgiem. To jest połączone. Jak ten mózg ma dobrze działać, jeżeli my mu podajemy taki syf do tych jelit? A potem, słuchajcie, wykupujecie, dajecie dzieciom syf, a potem dajecie im suplementy, bo ono ma wybiórczość pokarmową, więc pewnie ma, nie ma witaminy A, B, C i tak dalej. I często się przeziębia.
No to jedziemy w te suplementy. To jest największa, jedna z największych branż.
Bo leki mają stałą i ustaloną cenę. Leki, które są tam y, zakwalifikowane, przebadane i tak dalej. Natomiast suplementy y, i na przykład kosmetyki, to apteka może sprzedawać po takich cenach, jakie sobie tam wymyśli, jaką marżę narzuci. Więc najwięcej apteki zarabiają na nielekach.
Jeszcze, tu jest akurat, nie wiem, czy, czy wiecie, to się dowiecie, ja prowadzę takie zajęcia z magii słowa, czyli jak, jak wpływać na publiczność, żeby usłyszała to, co my chcemy powiedzieć. I uwaga, tu się może narazimy, może ja się narażę. Słuchajcie, są takie firmy, jest taka firma w Polsce, uwaga, która sprzedaje suplementy, uwaga, suplementy, bo teraz troszkę wrócę, lek to jest dla mojego bezpieczeństwa, jaki kupuję lek, czyli lek jest bardziej zbadany, bardziej przebadany, ma testy i tak dalej, mniej skutków ubocznych.
Ma atesty.
I ja wiem, że to jest lek, tak? I to jest, daje pewność, że to jest coś bardziej, czyli warto za to zapłacić, warto poczekać na tą receptę u lekarza. Lek. Lek jest dobrze, lek dobrze. Dziwny lek, nie do, jak to nie jest lek, to niedobrze. I teraz uwaga, jest taka firma, która mówi tak, mamy super elektrolity, czy tam coś tam, śmiamity, pierdzity, na głowę, na rękę, na nogę. Uwaga, kto produkuje? Firma Polski Lek. Słuchajcie, zaraz, zaraz, zaraz. Suplement sprzedaje firma, która się po prostu kurwa nazywa Polski Lek. Jest to spółka Polski Lek, ale on, ale, ale przy szybkim, przy szyb, szybkiej reklamie, która trwa piętnaście sekund.
No i to jest bardzo wiarygodne, prawda?
E, dzień dobry. E, to się oczy, świetnie będą wszystko, będziesz widzieć, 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 widzieć. E, kto produkuje? Polski Lek. I teraz mówisz tak, aha, czyli trzeba kupić lek. A jeszcze z Polski. Polska, dobra, nasza ojczyzna. Kup, czyli kupujesz jakieś coś, co nie jest lekiem, ale twoja podświadomość mówi, trzeba to kupić, bo to jest chyba lek.
No, to to jest taka, takie złudzenie. I to różnica między, tylko króciutko, bo takich, takich słuchaliśmy wielokrotnie takich super profesorów, którzy zajmują się lekami, to są tak, polskich profesorów, czyli, czyli farmaceuci kliniczni i oni podają tylko jedną, jedną różnicę.
Polskich profesorów.
Żeby zarejestrować lek, trzeba przebadać kilka do kilkudziesięciu tysięcy ludzi. Żeby zarejestrować suplement, wystarczy trzydziestu. Badanie na trzydziestu.
Poza tym <coughs> lek testuje się na ludziach zdrowych.
No nie, to już to są, to jest co innego.
A to jest paranoja systemu. No dobra.
Nie, nie, to, nie, to, to są pierwsze fazy kliniczne, tak się robi, no to tak trzeba zrobić, czy to, czy to nie zaszkodzi po prostu.
Ale
Więc silny, zdrowy najpierw bierze coś i, i jak go nie zabije, to żyje.
mądre głowy wykształcone na temat farmaceutyki twierdzą, że dziewięćdziesiąt procent suplementów powinno trafić do kosza. Tylko i zgłaszano takie sprawy ministrom od zdrowia i okazuje się, że oni...
Oni nie chcą się nikomu narazić po prostu, no i, i dlatego nie ma, yy, nie ma jeszcze nigdzie. Na...
To by było jak spalenie Marywilskiej albo trzech. Firmy farmaceutyczne zarabiają najbardziej, mają największe dochody na świecie ze wszystkich firm, biorąc pod uwagę tam firmy produkujące samochody, kosmetyki, żarcie, coś tam, coś tam. Farmacja rządzi i te wszystkie nasze upiększania. Słuchajcie,
Nie, nie, zaraz, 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 moment, tylko zaraz, nie wkładaj wszystkiego do jednego worka, bo nie można.
no to dobrze, weź worek, wyjmij.
Farmacja to jest, poczekaj, no bo mówimy, że farmacja to źle, to teraz nagle my mówimy, że, że suplementy są nieprzebadane, a ty mówisz, że farmacja. Farmacja to jest co innego, farmacja to są leki.
Dobrze, myśmy... O Jezu, nie kłóć się ze mną, no.
No ja się nie kłócę, no.
Jeżeli ja mówię, że mam rację, to mam rację, prawda?
Ale ty masz, oczywiście, że kochanie, masz, masz, ty masz rację, tylko, tylko określ, co ty, co nazywasz farmacją, czy farmacją.
To powiedz Państwu, że mam rację.
Przed chwilą powiedzieliśmy, że leki dobrze przebadane badane to jest okej, a nieprzebadane to nie okej, to już taka pseudofarmacja.
Ja mówię, suplemenciarze za, na, na nas zarabiają, że ci zrobią herbatkę ze skrzypu.
O, o,
Wiecie, ja kiedyś naprawdę wierzyłam, że te tabletki tam, e, e, jakieś tam na chudnięcie, że to działa i ja to brałam, naprawdę. Boże, jaki człowiek głupi jak młody, uuu. Albo na nietrzymanie moczu, słuchajcie. No jeżeli to chodzi o mięśnie Kegla, mięśnie, generalnie gdzieś tam w środku, to jeżeli wymyślono na mięśnie dna miednicy lek, suplement, no to dlaczego na bicepsy nie wymyślono? Przecież to też mięsień. Albo na klatę na brzuchu, jak to się, czy sześciopak.
kratę, kratę, krata, krata, sześciopak, kaloryfer, no.
Kaloryfer, tak? Dlaczego? Jeżeli na tamte mięśnie można tabletkę, to może na te też można.
Tak samo są cudowne tabletki na y, zwiększenie popędu płciowego u kobiet. Boże, to zależy od wielu innych czynników. My jesteśmy tutaj, my tutaj jesteśmy dziewczyny. My potrzebujemy fajnej atmosfery, my potrzebujemy y, y, zapachu, my potrzebujemy romantyczności, my potrzebujemy tego, tego, tego. To nam ta, ta, ta tabletka?
No pewnie tak. I uwaga,
Lek, y, suplement na halitozę, czyli ten nieświeży oddech, y, był początkowo używany w szpitalach jako płyn do mycia podłóg.
dobre, nie? A potem był używany jako lek na rzeżączkę. A teraz jest sprzedawany w mniejszej dawce jako na yy, brzydki zapach.
Na halitozę, słuchajcie, na brzydki zapach z ust. No albo coś się dzieje w jelitach, albo zębów nie szorujesz, no.
No.
Albo ci się psują. I my wierzymy w te wszystkie, wiecie, specyfiki po prostu, że to nas ożywi, ozdrowi, upiększy i w ogóle. I będziemy mieli więcej energii, więcej popędu, więcej siły, wie, będziemy lepiej myśleli i nie będzie, nie będzie nam się chciało spać.
I włosy urosną znowu. Dobra. I słuchajcie, to sobie wszystko se kurde bierzcie.
Albo leki na porost włosów.
Bierzcie i jedzcie, super, dobra, okej. Ale uwaga, jeżeli słyszycie, że są zajebiste suplementy, które waszego autystyka postawią na nogi, że on, że on po tych, tych, że on jak weźmie te wyciągi z tego, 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 to o tak, tak.
No to no, no. Wyciąg z mózgu świni, wyciąg z muchomora, wyciąg sobie z portfela stówę i sobie kup coś fajnego. Co ci sprawi przyjemność.
Wyciąg se. Wyciąg se.
Pachnącą świeczkę albo konwalię.
O. Słuchajcie, y,
Popatrzcie na to, jak, jakie wzorce żywieniowe dajecie waszym dzieciom. W koszyku Polaka statystycznego, mam nadzieję, że to nie ty, jest białe, żółte i brązowe. Czyli co jest? Mąka, buły,
żółty ser, twaróg.
sery żółte, jogurty kolorowe, czekoladki, ciasteczka.
Nie, to już nie jest kolor, kolorowe, jogurty nie są żółte. Ani białe, ani brązowe.
A my powinniśmy jeść kolory, brokuły, sałata, rzodkiewka, pomidor, likopen,
Kabaczek, pomidory, yy, kalafiory, yy,
kalafior, czosnek, cebula, ogórek.
można by wymieniać i wymieniać. Yy, dynia, marchewka.
Rodzice, z naszego doświadczenia, rodzice, którzy zmagają się czy cierpią na to, że ich dzieci mają wybiórczość, dają im bułki, paluszki i chrupki. To jak ono jest tak zglutane, to dziecko, to ono no, no nie chwyci po ogóra.
Słuchajcie, jak nasze dzieci były małe i przychodziły do, do nich inne dzieci, bo to wiecie, te stosunki społeczne trzeba było kształtować od najmłodszych lat, to myśmy kroili na przykład michę ogórków, takich świeżych, gruntowych, albo kiszonych, albo małosolnych i tak znikało. Ale obok nie stały paluszki. One grały w pionki, w gry i zjadały ogórki, tak że Paweł latał na bazar jeszcze dokupować. Czy jabłuszka pokrojone, czy ananasa świeżego, a nie z puchy. Gruszki, morele. Są takie rzeczy na świecie. I teraz
Chociaż jak byłem mały i wujek przywiózł ananasa prawdziwego z Niemiec, to myśmy go odkroili i się zdziwiliśmy, bo on w środku był pełny, bo ten w puszce to miał pusto w środku.
to Paweł zjadł, dziurkę miał.
Miał dziurkę miał, a ten, a ten był pełny w środku, dziwny taki.
O tak. I słuchajcie, jeżeli rodzice jedzą w pośpiechu jakieś kurcze zamówione pizze, śmićce, nie wiadomo co,
Nie mówimy, że pizze są złe, bo dobra pizza to jest dobra pizza.
możecie się nie zgadzać z tym, co mówimy, ale my nie jesteśmy pizzą margaritą, żeby nas wszyscy lubili. Jeżeli rodzice jedzą w pośpiechu, także przy, przyniósł ten kurier tą pizzę do kuchni i ty tak wziąłeś kawałek, poszedłeś tam, tam, siam. Słuchajcie, my dbamy o to, żeby posiłki odżywcze były zawsze razem. Nawet jeżeli Tośka wraca o czternastej, a Max o szesnastej, a Paweł o siedemnastej, to jemy wtedy, kiedy jesteśmy wszyscy. I zawsze jest to podane w pięknych michach i ma, każdy ma do wyboru, czy ryż, czy ziemniak, czy to, czy sramto. Czy groszek, czy ogórek, czy mizeria, czy pomidor, czy sałata.
Czy kukurydza.
Zawsze jest wybór. Dajcie dzieciom wybór, a nie bułkę w biegu. Proszę, żeby dzieci jadły na siedząco. Nawet jeżeli mają e, za niskie krzesło, to Max na początku, jak już wyszedł z tego karmnika dla, dla niemowląt, dla, dla maluchów, to po prostu nie chciał poduchy, tylko siedział na zgiętych nogach. Dbajcie o to, żeby jeść w takim spokoju, wiecie, bo wtedy dużo mniej się je zresztą, nie? W dobrej atmosferze, żeby to było ładnie przygotowane, żeby dzieci uczestniczyły w tym przygotowaniu, prawda? W zależności od wieku i jakby etapu waszej spektrowej terapeutycznej drogi, czyli w zależności
Czyli albo, albo po, położy tylko talerze, lub, ale jeszcze nie sztućce, potem sztućce, ale jeszcze nie odleje makaronu.
albo po, położy serwetki, albo pokroi ogóreczki do tej mizerii, czy coś tam zrobi. Fajnie, żeby to było razem. Ja z Wiktorią Takie gotowanie to trwa godzinami, bo ona obiera jeden ziemniak. Jak ma obrać osiem ziemniaków, to słuchajcie, minimum godzina. Minimum godzina. Albo yy, bywało tak, że z tego ziemniaka zrobiło się nagle serce.
No takie, no rzeźbiarz jest rzeźbiarz, no.
Ale ona uwielbia takie rzeczy robić. I dzieci nasze nie mają zakazu wstępu do kuchni. Dzisiaj już powiedziałabym nawet, że mogłyby sobie coś ugotować same.
Pyzy. No.
<laughs> Albo pierogi. Słuchajcie, żeby to zawsze było razem, żeby sobie popatrzeć w oczy, żeby to było w fajnej atmosferze, żeby to też było kolejnym rytuałem. Tak samo.
Bo to jest tak, witamina K, witamina A, B, D, wszystkie witaminy są najlepiej przyswajalne tylko z jedzenia, a z leków jest w dziewięćdziesięciu procentach odrzucane. W związku, znaczy w tych suplementach, czy tam jakichś tam w, w tabletkach, tak? To nawet, nawet yy, w takie podawane witaminy w szpitalach też są do trzydziestu procent. W związku z tym, no jak? No to tam dawka jest jedna, no ale uwaga, te, te witaminy z, z, z warzyw, to po prostu to ci, to po prostu i z nieprzetworzonych y, tych, czy tam, czy mięsko na przykład bardzo dobre, nieprzetworzone na przykład, ale nieprzetworzone, znaczy weź se, weź se tego pierś z kurczaka i se, i se, i se sama w domu zrób. No.
Jeżeli potrzebujemy mięsa, wędlin, to pieczemy je w piecu, albo jest taka cudowna metoda robienia na przykład szynki, wkłada się do gara przyprawy, poczytajcie, bo to jest świetne. Przyprawy, coś tam, coś tam, majonez, do gara, piętnaście minut, potem na dobę odstawić, na drugi dzień piętnaście minut gotować i jest gotowe, wystudzić i jeść. Pasztety domowe z wszystkiego, nawet z resztek, czyli na przykład zostanie mi trochę kaszy, trochę brokuła, trochę czegoś, trochę mięsa i ja to miksuję i robię w postaci pasztetu i nie jemy po prostu tych śliskich wędlin, bo to ma taki skład. I dodawane, wstrzykiwane tam jest po prostu, no.
Smacznego.
I oni się z nas śmieją, wiecie, że jadą sobie na Kretę albo na Cypr, albo na inną Melanezję, <laughs> na Borneo i się śmieją, że ci idioci wydają tyle kasy, żeby kupować te wstrzykiwane, obstrzykiwane z dużymi składami takie gówniane jedzenie. Pamiętajcie, tu mózg nie działa, kiedy jest niedożywiony, a pożywienie ma z pożywieniem, no nie?
I jeszcze raz powtórzymy to, co mówiliśmy kiedyś w filmie. Uwaga, jeżeli dziecko ma wybiórczość tak zwaną, to z głodu nie umrze. Połóż na stole owoc, warzywo, nie wiem, nawet, dobra, niech będzie ten żółty ser, Yy, kiszony ogórek, żółty ser taki pyszny.
Daj wybór. Nie żółty ser, no. Nie żółty ser.
Do, żółty ser jest dobry. Yy, I teraz uwaga, więc on sobie wybierze, jak będzie głodny, to naprawdę to zje. On nie pójdzie do McDonalda, nie będzie czekał, aż, aż przyjedzie, yy, nie wiem, Kentucky czy Chicken. Nie, on to zje. Ale jeżeli nie zje, to znaczy, że nie jest głodny. Bo nasze dzieci, bo nasze dzieci naprawdę nie są głupie.
Zabierz te bułki.
One, one po prostu lubią mieć to.
I takie poczucie sprawczości, nie?
Lubią mieć to, tak.
Że jak nie dostanę parówek, to będę wyła.
A ja chcę parówkę, tralalala.
A zrób jajo i pewnego dnia nie kup parówki na śniadanie, tylko połóż do wyboru to, co uważasz za zdrowe. Błagam, nie pchajcie w nasze dzieci śmieci, w wasze dzieci.
I teraz uwaga, jeszcze bardzo ważna rzecz. Nie ma czegoś takiego, to akurat też mówiliśmy, ale powtórzymy, bo to cały czas jest gdzieś na, na tych, na, na internetach, cały czas ktoś o to pyta. Uwaga, nie ma czegoś takiego jak wybiórczość pokarmowa,
Znaczy każdy ma wybiórczość pokarmową.
bo każdy ma wybiórczość pokarmową. Jeżeli komuś coś powiesz, że lubisz chałwę, to jeden powie zje, a drugi powie, że w życiu tego nie tchnie. Jeden nigdy nie tchnie krewetki, a drugi może wpierdzielać sushi codziennie. Więc każdy ma wybiórczość pokarmową, więc nie przejmujcie się, że wasze dziecko czegoś nie je. Po prostu zaproponuj coś innego.
Ja nie wiem, po co są ciasta na świecie na przykład.
Ja wiem. Yy, no.
A tam ktoś siedzi, o biedna ta Olimpia, kurwa, nic nie żre. <laughs> No. Nie, jestem za tym, żeby się dożywiać i żeby się dobrze czuć w swoim ciele. I żeby się nie wrzucać jak do śmietnika w siebie rzeczy.
A już przede wszystkim do waszych dzieci nie wrzucajcie tam, tam po prostu co, co, co to przyjdzie, to piskle tak. A, a, a.
Pamiętajcie o tym koło, ko, to jest połączone, to jest połączone. I nie jemy przy telefonie. Halo. Ogląda bajkę, a ty mu wsuwasz tutaj jakąś ciapaję. No halo. Niech samo doświadcza tego. Daj mu te groszki, niech rozciapie, te, te marchewki, te sałaty, niech on dotknie tego i kolory. Bo nasze życie powinno być kolorowe, a nie biało-żółte i glutenowe. Glutowe.
Miłość, wdzięczność.
Sam się lepiej czuję, sam się lepiej czuję i dziękuję mi za to, że zdrowo i dbam, a tutaj będzie mi tutaj robił. Kiedy ciasto jadłeś?
Nie pamiętam.
No, po półapach.
No. Nie, ale taką bezę. Dobra. E, no.
No może ten krem kawowy z rumem.
No dobra. Ja jutro słodka środa.
Słuchajcie, czasem, czasem wszystko jest dla ludzi. Czasem i wódki się można napić, tak?
Nie umrzemy od tego. Ale w większości niech to będzie zdrowe, odżywcze, niech nam to daje dobrą energię, fajne ciało, zdrową skórę, cerę, fajne myślenie, niezmęczenie. I te, te, te pamiętajcie, że yy, ta agresja może być wywołana na przykład cukrem też.
Ale nie, że cukrem, cukrem w sensie, słuchajcie, to też bez przesady. Tu nie chodzi o to, że cukrem, tylko, uwaga, to nie jest, tylko chodzi o i, ilością tego cukru, bo jeżeli zje batonika, zje płatki rano na śniadanie, które i tak już są z cukrem, potem ba, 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 kto?
Za dużym cukrem już prawie nie je, już prawie nie je takich rzeczy. Ty.
Ja w ogóle nie jem, nigdy nie jadłem tych. Potem batoniki, to <clears throat> mówię, że batoniki i czasem zjem, nie, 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 przepraszam bardzo, ja nie jem batoników, ja jem czasami y, te y, wafelki, a wafelki to są, dużo mają, dużo mniej, ale ptasie mleczko to w ogóle nie ma cukru, w ogóle nie ma cukru, w ogóle nie ma cukru
Batoników nigdy nie jadłeś. Jak się poznaliśmy i pięterko ptasiego mleczka. O tak, o. Ale jak się poznaliśmy, to musiał być, słuchajcie, Red Bull do samochodu, a teraz po prostu kawusia czarna, bez mleka.
i bez cukru.
No. I można, słuchajcie, chyba
I można słodzić, można słodzić konfiturą, można słodzić yy, miodkiem, no, można.
miodkiem. I nie, nie musicie manuka, bo my też byliśmy tacy głupi i kupowaliśmy manuka, bo manuka to najlepsze w świecie, jako ty akai, goi i kuskus.
No.
I jeszcze na koniec chciałam powiedzieć.
No pewnie coś o miłości. Aha, wiem. Jedna jest bardzo...
A, jak potrzebujesz cukru, to posyp cukrem męża, a on niech ciebie i <laughs> powiedzcie sobie coś miłego i naprawdę będzie tak słodko i kolorowo. Czasem się mówi, o, jaki ten bobas słodki, a ja mówię, próbowałaś?
No.
No bo jak na bobasa się sypie cukrem, czyli jest dużo miłości, to on jest słodki. To sypcie sobie cukrem.
I uwaga. I teraz uwaga. Są te witaminy K, A, B, C, D, F, G, G, K, G, G, M, M, G. Nie, M nie ma.
Jest witamina M.
W, w, nie, jest. Witamina M to jest w tym wspólnym jedzeniu, to jest witamina M, czyli miłosici.
Witamina miłości. To jest najlepszy suplement przebadany przez Burczyków.
I cały świat.
Kochamy, przytulamy.
Miłosici, wdzięcznosici.